Siemano ludziska, z tej strony Tomeczko, witam was w moim komentarzu z gry Call of Duty Black Ops 1 i dzisiaj mam dla was gameplay 66 czy tam 3 do 13, to nie jest zbyt duża różnica, więc rejpik jako taki był. Pod koniec zacząłem padać, jakby to powiedział Loka, jak głupia świnia, ale to nic, mam nadzieję, że mimo wszystko gameplay wam się spodoba i mamy naprawdę dosyć sporo czasu na omówienie, bo aż 8 minut, parę spraw mam tutaj, a naprawdę przez ten tydzień się uzbierało. Okej, to przechodzimy sobie do temacików. Pierwszym moim tematem będzie to, że pod ostatnim filmikiem ukazało się dużo komentarzy, o które was prosiłem, mianowicie coś w stylu: mamo Tomka, nie zabieraj mu Xboxa, on się poprawi. Ku mojemu zdziwieniu tych komentarzy było naprawdę sporo, czyli jednak mam aktywnych widzów, z czego się cieszę, i zero łapek w dół, czyli hejterzy poszli spać, jej. Bo pamiętajcie, nowi widzowie, jeżeli stawiacie tą łapkę w dół, to napiszcie czemu, bo ja wiem, że jeżeli daje mi ktoś łapkę w górę, to nie musi pisać czemu, bo ja wiem, że ja to dobrze robię i będę to po prostu kontynuował, ewentualnie będę się starał coś podlepszać. Dobra, słuchajcie, teraz jest jeszcze lepsza jakość niż wcześniej. Musiałem tylko bitrate przedstawić, bo tam była jakaś mgła w ogóle. To przez mgłę było widać to wcześniejsze wideo, a teraz moim zdaniem jest dużo lepiej. Wam się też to będzie fajniej oglądało i w ogóle nie będzie nagrywane jak escapem, bo to naprawdę była podobna jakość i mnie to bardzo dziwiło, jak to mam ustawić i w ogóle, a jednak mi się udało i to naprawdę teraz dużo ładniej wygląda. Sorry za taką zawiłość, ale już postarałem się mówić jaśniej. Słuchajcie, wychodzi DLC do Black Opsa właśnie, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to za parę minut ciągnę mamę do mojego pokoju i proszę, żeby mi zamówiła Microsoft Points i kupuję sobie Season Pass. Dlaczego? Nie dla multiplayer, głównie nie dla multiplayer, tylko dla zombie, ponieważ zombie w tej grze bardzo mnie wciągnęło. I ogólnie to zombie mi się nie nudzi, więc myślę, że będę mógł naprawdę się pobawić jeszcze z kolegami, ale dochodzą jeszcze dwa tryby. Jeden tryb będzie polegał na tym, że będziemy chodzili we czwórkę co najwięcej chciałem powiedzieć, że najwięcej nas będzie czterech, czyli standardowo, i będzie coś takiego, że będziemy na górze bloku i będziemy musieli schodzić na jego dół jakimiś hardkorowymi przejściami, jednocześnie obraniając się od zombie. Coś w stylu Left 4 Dead, że musieliśmy przejść przez jakąś lokację, nie ginąc i reanimować swoich przeciwników, więc praktycznie to jest to samo, tylko że przy okazji tutaj mamy falę zombie. No to samo praktycznie, tak? Czyli trochę troszeczkę zerżnięte z Left 4 Dead, chociaż nie wiem, naprawdę nie wiem, co o tym myśleć, nie chcę tutaj nic hejtować, mi się ten tryb podoba.
A drugi tryb to będzie coś w stylu, że my będziemy zombie, będziemy musieli zabić tego normalnego człowieka, więc nic specjalnego. Chyba że jakoś naprawdę urozmaicą ten tryb i będzie można się w niego zagrywać. Ja myślę, że on się znudzi bardzo szybko, ale tutaj mamy jeszcze mapki na multiplayer i ja teraz po prostu powiem, na czym mniej więcej one polegają. Boże, żebym ja jeszcze wiedział, na czym one mniej więcej polegają. Nie, po prostu przeczytam wam, co tutaj jest napisane. Mapa multi pakistańskiej elektrowni wodnej Hydro i tam będzie coś takiego, że będziemy mogli otworzyć tą zasuwę, czy tam, nie pamiętam, jak to się nazywało, to co otwiera, że woda wpływa i będziemy mogli tam zatopić jakiś tam obszar, więc <laughs> nie wiem, czy to jest fajne. No jakaś tam akcja otoczenia będzie. Mam nadzieję, że nie będę tam często ginął na dużym striku, albo tam się w ogóle już nie będzie wchodziło chyba. Dobra, jest mapa multi ośrodka wypoczynkowego na pustyni Gobi, Mirage. Okej, o tej chyba nic nie wiem. Mapa multi skateparków Venice Beach, ona się będzie nazywała Grind. I to mnie strasznie zajarało. Ja, wiecie, kiedyś jeździłem na deskorolce, wiecie czy nie wiecie. I w końcu będę mógł pograć na skateparku w Koda. No, o tym zawsze marzyłem. Tam kiedyś w Counter Strike'ach grałem na skateparku, ale to nie jest to samo co Call of Duty. <laughs> Chyba mi będzie najlepiej na tej grze szło. Na tej mapie szło, Boże. Jeszcze jest mapa multi kurortu we francuskich Alpach, Downhill. No, to wiecie, to jak jest, to będzie coś w stylu stoku, tak mi się wydaje. Tam był pokazany taki stok i były te krzesełka jeżdżące i chyba po takim terenie nam przyjdzie walczyć. Właśnie się ostatnio zacząłem zastanawiać z kolegą, czemu ci ludzie się nie wypierdzielają, czemu te boty się nie wypierdzielają na tym lodzie. Jak tam zobaczycie na przykład na mapce WMD w Black Ops 1, to jest taka wielka tafla lodu, no można sobie normalnie po niej przejść. Fajnie by było, jakby jakąś interakcję zrobili, że się właśnie ślizgamy po tym. A, i najważniejsze, dochodzi pierwsza w historii broń SMG w DLC. Czyli w ogóle to DLC to będzie jakieś takie przełomowe. Broń się będzie nazywała Peacekeeper i to będzie SMG. Myślę, że nie będzie ona jakaś specjalna, dlatego że będą za chwilę hejtować: o, ja nie mam kasy i nie mam kasy na DLC, szkoda mi tej kasy, a ktoś będzie miał DLC i on będzie mnie zabijał tą bronią. I mimo iż ta broń i tak będzie strasznie słaba, to i tak ludzie będą ją uważali za najmocniejszą. Dobra, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o DLC. I mam jeszcze niestety smutną sprawę, mianowicie youtuber, no z którym się niestety nie tak dobrze zdążyłem zapoznać, On się nazywał AlanPiePL i skończył swoją działalność przez to, że mu zamknęli konto na Xbox Live. Ja nie wiem, czy on kombinował coś z tym Xboxem, że chciał jakąś piracką grę odpalić, raczej wątpię. I już w ogóle wystawił Hałpaga na Allegro. Mam nadzieję, że to da się wszystko cofnąć, więc możecie odwiedzić jego kanał, link dostaniecie w deskrypcji i powiedzieć mu, żeby jednak nie odchodził, również możecie go zasubskrybować. Myślę, że jak tam się naprawdę dużo ludzi zbierze i powie, żeby nie odchodził, to na pewno zmieni zdanie. Aha, i chciałem wam jeszcze powiedzieć, że PC-towcy nie wiadomo kiedy dostaną, ci, którzy grają na PS4, też nie wiadomo kiedy dostaną, ale na Xboxa to będzie 29, czyli wtedy, kiedy mi się zaczynają ferie. I jeżeli polski gracz mi pomoże, to będę robił dla was live streamy. Jej! Dobra, to by było na tyle w tym komentarzu. Jeżeli wam się komentarz spodobał, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i elo 350, czy tam może powiedzieć ziemango. Ziemango jest bardziej w moim stylu, to ziemango, yo!